Zaległości, zaległości, zaległości. Odcinek o Garmisch 1995 zmontowałem z wyprzedzeniem, a przez ten czas tematykę odcinka zdołało zgadnąć jeszcze kilka osób. Oto one. Anonimowy.pl, Przemek Skoczek, XAnoX. Teraz przechodzimy do tych, co zgadli Innsbruck 2017. Tu będzie speedrun, bo jest ich strasznie dużo. 19 Robek 95, Anonimowy.pl, Antoni Adamski, Armat, Bartłomiejczyk Gra, Daniel Kowalski, Domipok, Football FC, Football Shorts, Football News Zasuwak, Fryderyk, Gościu B, Gracz Gier 44, Igorowicz, Jakub Wolski, Jul, Kacpik 04, Kapi Official, Kubek.pl, Leon Łubisz, LM Michal, Mak 15011, Marcin Szot, Mikołaj Bożencki, Nazwa, Olk 23, Patryk Sapko, Przemek Skoczek, Renifer z Kanady, Szymon Chatowski, Tomek Games, Wanisz Siadajew, <laughs> Wiktor Habrzyk, XAnoX, Zadupice, Kijek, Konrid, Kuba Jackiewicz, Gordian, Norbert Pierzchała, Dor T, Pia X, Liverpool You'll Never Walk Alone, Leku, Szymek, Marcelarek, Diamencik PL2, Janek, Artur Spogorzyc, Lewandor, Dawid Hakało, Michał, Karol Górczewski, Jotel99, Hubert Drzewiecki, Michał Perończyk, Kuba Grabowski, Szymix, Oropski, Manila Filip, Maciek 0932, Filip, Skaczorkal, Alanek, Marcel Lisowski, Czarek Pokora, Miziok 12, Jakub Wojciechowski, Rogal, Julionek, Dawid Barcik, Korentin F1.pl, Patrix.pl, Kujonix, Frenzel, Dawid Waterfoxy, największy polski diskopolowiec, Konrad Knych. Uff, chyba wszyscy. Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem. Przypomnę tylko, że zgodnie z zasadami liczą się pierwsze trzy typy. Jeśli ktoś wytypował Innsbruck 2017 jako czwarty lub dalej w swoim komentarzu, to niestety nie jest wyczytany. Okej, więc formalności, ale ważne, mamy już za sobą. Niesforna Bergisel w Innsbrucku, znienawidzona przez wielu skoczni, a nawet sami zawodnicy ją wyklinają. Geigerowi chce się żygać, gdy o niej pomyśli, dla Eisenbichlera to świnia, wielcy tego sportu potrafili się tam wykrzaczyć i tracić prowadzenie w turnieju czterech skoczni. Zawody z roku 2017 są pamiętane przez wielu fanów aż do dnia dzisiejszego z powodu ich świeżości oraz absurdalności. Jedna seria, przerwy, wiatr, nazwiska z austriackiej krajówki. Mówię wam, zapinajcie pasy i jedziemy, bo warto. Witam, z tej strony Wiktor z ekipy Pod Narty i oto trzecia część tegorocznego maratonu absurdalnych konkursów.
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Przegląd prasy.
Jesteśmy na półmetku 65. turnieju czterech skoczni. Dobre wieści w naszym obozie, bo jak na razie jego liderem jest Kamil Stoch, walczący o swojego pierwszego złotego orła w karierze. Na ten moment nie wygrał on wprawdzie żadnego konkursu, ale był drugi w Oberstdorfie i trzeci w Garmisch. Prowadzenie zawodnika z zębu trzymało się jednak na rzęsach, bowiem tuż za nim deptał mu po piętach Stefan Kraft ze stratą zaledwie 0,8 punktu. Austriak w przeciwieństwie do złotego medalisty olimpijskiego z Soczi mógł już pochwalić się wygraną w Oberstdorfie, a na Grosse Olympiaschanze był trzeci. Groźny był również Daniel Andre Tande, zwycięzca drugiego z niemieckich konkursów, który tracił do Kamila 6,6 punktu. Pierwsza trójka była więc w mocnym ścisku. Dawał też sobie radę piąty Piotr Żyła czy ósmy Maciej Kot. Oni również byli ważnymi graczami w turniejowej układance. A co słychać w generalce Pucharu Świata? Tam liderem wciąż Domen Prevc. Wydawało się jednak, że jego dni w żółtej koszulce są policzone. W TCS-ie po dwóch konkursach był dopiero 12, w Pucharze Świata jego przewaga nad drugim Danielem Andre Tande to zaledwie 58 punktów. W tej tabeli również wyróżniali się trzeci Stefan Kraft i czwarty Kamil Stoch, w dziesiątce znajdował się też szósty Maciej Kot. Norweski faworyt niemiecko-austriackiego turnieju dla rodzimej telewizji NRK wypowiedział się o emocjach towarzyszących mu w tym czasie. Dzięki temu zwycięstwu mam niesamowitą pewność siebie oraz siłę. Byłem niepewny i trochę zdenerwowany tym, jak to może się potoczyć. Przez ostatnie 2 lata popracowałem nad tym, by odciągać od siebie złe emocje przy tak ważnych skokach. No to skoro Tande jest tak zmotywowany i pewny swego, to co może pójść nie tak? Tak można było krzyczeć po treningach na Bergisel, które miały miejsce 3 stycznia. W pierwszej sesji mistrz świata z Val di Fiemme nie poleciał wprawdzie najdalej, ale był pierwszy z rezultatem 130-metrowym. O metr dalej poleciał Michael Hayböck, tylko że na nic to się zdało. Drugiego z najlepszych Polaków próżno szukać w pierwszej dziesiątce. Znajdziemy go dopiero na 13. miejscu, to Maciej Kot i jego 121 metrów. Drugi trening to ponownie pojedynek Stoch-Hayböck, ale tym razem bardziej wyrównany. Obaj panowie wylądowali w tym samym miejscu, czyli 130,5 metra, ale Kamil i tak pokonał Michaela o 0,4 punktu. Znów 13 Maciej Kot, więc mamy takie małe déjà vu, tym razem 123 metry. I kolejna ciekawostka. W obu seriach na trzecim miejscu był Manuel Fettner i w obu skoczył 128,5 metra. Czy ja na pewno jestem zdrowy i odczytuję dwa różne treningi? Wracając, Stoch pozwolił sobie na zagrywkę psychologiczną. Był już pewny, że czuje Bergisel, więc odpuścił sobie kwalifikację, automatycznie otrzymując numer 50 i zwycięzcę kwalifikacji w parze. Okazał się nim Stefan Kraft, który podczas rundy eliminacyjnej odpalił. Wspaniałe 134,5 metra i sygnał, że nie będzie łatwo.
Polacy jednak również podgryzali. Drugi Maciej Kot 132 metry, a na podium mieliśmy jeszcze Piotrka Żyłę z rezultatem 130-metrowym. Nadal dobrą dyspozycję utrzymywał Michael Hayböck, który uplasował się na czwartym miejscu po skoku na 131 metrów. Błysnął Kevin Bickner ze 126 metrami i 15 miejscem, ale w tym sezonie zdołał pokazać jeszcze pazur. Z Polaków w konkursie mamy jeszcze Stefana Hulę, Dawida Kubackiego, Jana Ziobrę i rzutem na taśmę Klemensa Murańkę. Sprawdźmy więc, jacy są ich rywale w parach KO.
Round one. Fight!
Florian Altenburger kontra Dawid Kubacki. Jan Ziobro kontra Markus Schiffner. Łukasz Chlawa kontra Stefan Hula. Anders Fannemel kontra Piotr Żyła. Klemens Murańka kontra Maciej Kot. Kamil Stoch kontra Stefan Kraft. O poranku przed konkursem otrzymaliśmy jednak ciekawe wieści. Z austriackiej części TCS-u oficjalnie wycofał się Severin Freund, 22. zawodnik cyklu na tamten moment. Powodem była grypa. Niemiec stwierdził, że jego samopoczucie ze skoku na skok było coraz gorsze i nie ma co tego na siłę ciągnąć. Więc co z jego rywalem w parze Michaelem Hayböckiem? On też zachorował.
No i co, panie Paździoch? Leżysz pan i robisz pod siebie.
Nie, panie. To pan leżysz i robisz pod siebie.
Tutaj również grypa. Mamy ciekawą sytuację. Zamiast 25 par, 24. Jakby jeszcze tej całej draki było mało, to w serii próbnej 4 stycznia Kamil Stoch miał najlepszy rezultat, zarazem upadając na 127 metrze. Było chwilowe poruszenie, rozterki, czy on powinien w ogóle startować mimo podejrzeń urazu barku i stłuczonego uda, ale mamy informację. Kamil skoczy. Ruszamy z konkursem.
Creme de la creme.
Niedobrze to wygląda. Szósta belka, wiatr jest silny i co chwilę zmienia swój kierunek, więc loteria jest gwarantowana. Pierwsza para to Jurij Tepeš i Richard Freitag. Słoweniec miał według przeliczników leciutko pod narty, ale jego wynik i tak słaby, 110,5 metra. Niemiec za to również bez rewelacji, bo 114 metrów, ale wygrał. Ten człowiek bez wąsa. Zabierzcie ten obrazek z mojej głowy. Oj, no to chyba mamy sprawę załatwioną. Aż 133 metry Roberta Johanssona. Już mniejsza o ten minus, bo jest spory, prawie 15 punktów, ale odległość imponująca i automatycznie stawia Norwega w gronie faworytów do zwycięstwa.
100 lat,
Setny występ w konkursie turnieju czterech skoczni tego pana. Zobaczmy, jak owocny. Również bardzo dobry skok przy trochę słabszych podmuchach pod narty. 125,5 metra. Myślę, że miejsce dla Lucky Losera jest tu pewne. Proszę tu zawołać Stevena Spielberga, bo ktoś chyba zamierza kręcić kolejną część Szczęk. Tylko niech się zdecydują, czy to ma być film światowej klasy, czy jakaś maskarada na festiwalu w Mrągowie. W tym przebraniu raczej nie ma co liczyć na wysoki poziom produkcji. Mina Jarko Mette idealnie pokazuje to, że on nawet nie wie, co tu robi. Tylko nie ta piosenka, nie chcę odpowiadać za jej dudnienie w waszych głowach po obejrzeniu filmu.
Wystarczy, że odpowiesz sobie na jedno ważne pytanie. Co lubię w życiu robić? A potem zacznij to robić.
A ty sobie odpowiedziałeś na to pytanie?
Jarać blanty.
Szukam takiego rudego hopa, nie? Bo on podobno bigos z głową miesza gdzieś tu. Znacie takiego? Co robi? Bigos z głową miesza.
Tymczasem czekamy nadal na Jakuba Jandę, a Belka idzie o 2 stopnie do góry, na 8. I znowu szósta. Grunt to być zdecydowanym. No i mamy Czecha w powietrzu, w końcu. Czy warto było tyle czekać? Nie. 114 metrów. O Jezus Maria, jakżeż on wylądował! Jarko Mette! Ależ skok! 125,5 metra i wygrywa tę parę. Podwiało mu nieźle pod narty, gdy Janda musiał zmagać się z wiaterkiem z przeciwnej strony. Roman Koudelka stabilnie, 118,5 metra, choć przy tych podmuchach mógł zdziałać pewnie trochę więcej. Co na to Simon Ammann? Niestety, tylko 106 metrów. Krajówkarz numer 1. Jest nim Elias Tollinger. Co zaprezentował? Nijaką próbę na 111,5 metra. Ostatni poważny sezon w karierze Andreasa Koflera, choć tutaj za bardzo się nie wysilił. Odprawił rodaka z kwitkiem taką samą odległością jak on właśnie, tylko w o wiele gorszych warunkach. Krajówkarz numer 2. Florian Altenburger, choć tu na troszkę dłuższy staż, bo pokazywał się już w Oberstdorfie i Garmisch. Ale mu uciekła lewa narta przy wyjściu z progu. A na domiar złego jeszcze upadek. No ale co się dziwić, co to jest za nierówny zeskok? 115 metrów, dobrze, że nic się nie stało. Dawid Kubacki też stabilna odległość, nawet taka sama jak Altenburgera, ale lądowanie nie było spokojne. Cud, że Polak utrzymał równowagę. Łeb w łeb w kolejnej parze Jernej Damian oraz Clemens Aigner. Słoweniec 116, Austriak 114. Ten drugi skakał w gorszych warunkach, więc mimo słabszej odległości wygrał. Tęskniliście? Bo ja tak, ale sami widzicie, co się dzieje. Daiki Ito z czerwonym światłem. A to jest dobra informacja.
Bo w nagrodę dostajemy wiadomo co już po raz drugi. 114,5 metra Japończyka i czas na prawdziwy sprawdzian dla lidera Pucharu Świata, młodego Domena Prevca. Czy wciąż jest godzien nosić tę koszulkę, czy też może powinien wracać w cień i szlifować formę dalej? No nie wiem, blisko. Ale warunki wyciągnęły Słoweńca i rzutem na taśmę jest górą w tym pojedynku. Tylko że liderem pucharu już raczej nie będzie. Ile? 6 metrów na sekundę? No to powodzenia z dalszym sensownym rozgrywaniem konkursu. To jest klepanie w jedną dziurę. Jan Ziobro podtrzymuje. 115 metrów. Okazuje się, że to wystarczyło, bo Markus Schiffner skasztanił jeszcze bardziej. 107,5 metra. W końcu coś lepszego w tym konkursie pokazał Lukasz Chlawa, który leciutko przekroczył punkt K o pół metra w niezłych warunkach. Wyzwanie ma więc Stefan Hula.
Jedzie marynarz na okręcie, bibę dupę na zakręcie, miko, miku, już komiko. <laughs>
No, chyba panowie polubili światła kamer. Za to nie poradził sobie Polak, lądując najkrócej ze wszystkich jak do tej pory. Tylko 100,5 metra. Dużą rolę odegrał w tym też wiatr z tyłu. Hula otrzymał aż 15 punktów rekompensaty. Krajówkarz numer 3. Teraz już nim nie jest oczywiście, ale wtedy tak. To Daniel Huber. Słaby skok na miarę właśnie tej rangi typowego nubka skokowego. Austriak osiągnął 108 metrów. Dla jego przeciwnika Kevina Bicknera to była bułka z masłem, chciałoby się powiedzieć, ale nie. Coś się popsuło, bo warunki rzekomo miał lepsze od Hubera, a skoczył zaledwie pół metra dalej i przegrał. Krajówkarz z punktami. Wzruszający moment. Krajówkarz numer 4. Nazwisko to samo, ale imię inne. Stefan Huber. Cóż, on nawet nie zdołał skoczyć, bo mimo zielonego światła nie ruszył. Prawdopodobnie to Florian Ligl tutaj olał zasady i w imię bezpieczeństwa skoczka dał mu sygnał do zejścia z belki. Nie zmieni to jednak faktu, że mamy do czynienia z dyskwalifikacją. Peter Prevc w parze skacze więc sam, bez presji, ale zbyt daleko nie ląduje. 114 metrów i szóste miejsce. Słabiutko Halvor Egner Granerud. Norwega rezultat to 108,5 metra. Wciąż każdy ma do czynienia z innymi warunkami, co oczywiście mimo przeliczników i tak wypacza wyniki. 103,5 metra Dimitri Wasiliew, a jego konkurent Stefan Laje postarał się wykorzystać bezwietrzne okienko jak tylko mógł i zrobił to dobrze. 120,5 metra i mamy jedną z czołowych not. Kolejną osobą osiągającą 108,5 metra w tym konkursie jest Anže Semenič, a w parze pokonał go Andras Stjernen skokiem powyżej punktu K na 122,5 metra, który dawał mu wówczas trzecie miejsce. Zawodnicy puszczani są już szybko, bo są dobre warunki. Wykorzystał je Karl Geiger lotem na aż 125 metrów.
Wcale się nie dziwię śmiechowi Kruczka, przecież on ma asa w rękawie, którym jest Alex Insam. Trzeci z Preuców, czyli Cenę Skucha. 106,5 metra, ale przy wiele gorszym wietrze, jakby ktoś szukał usprawiedliwień. Problemy na zeskoku miał również Mackenzie Boyd-Klaus, ale upadku nie było. 115,5 metra Kanadyjczyka. Andreas Wellinger troszkę lepszym skokiem w identycznych praktycznie warunkach go pokonał, lądując na 119 metrze. No, chyba jednak tym asem w rękawie Kruczka nie był hypowany Alex Insam, a doświadczony Sebastian Colloredo, którego wiatr pociągnął na dobrą odległość. 122,5 metra.
Myślę, że z nawiązką wykonaliśmy plan.
Vincent de Combe-Savoie jednak nie zostawił tego bez walki. Wyciągnął swoim charakterystycznym lądowaniem dodatkowe metry i wyszło z tego 120,5. Pojedynku nie wygrał, ale był w gronie lucky loserów, więc prawdopodobnie w 30 znajdą się Włochy i Francja.
Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się.
Utalentowany Alex Insam 106 metrów, więc będący w formie Manuel Fettner nie powinien mieć problemów ze zwycięstwem. Tak też się stało, pewne 120 metrów Austriaka. Taku Takeuchi ewidentnie miał problem z tym, jak poszedł jego skok. Tylko 105 metrów.
Halo!
Markus Eisenbichler w niezbyt ładny sposób go pokonał, bo próba Niemca była mało imponująca. Rezultat to 112 metrów. O punkt K walczył Denis Korniłow, no ale nie doleciał. Skończyło się na 114 metrach. No i tutaj ważny skok. Daniel Andre Tande walczy o miejsce lidera w turnieju czterech skoczni. Poważnie się do tego celu zbliżył, skacząc 128,5 metra w warunkach sporo cięższych niż do tej pory Robert Johansson, więc mamy zmianę na pierwszym miejscu w konkursie na Bergisel.
Mniej zero! Mniej zero! O!
I znów on jeszcze na dobicie nastroju. Marne wyjście z progu Andersa Fannemela, a co za tym idzie wynik końcowy też.
102 metry! 102 metry!
Piotr Żyła zrobił swoje. Pokonuje ówczesnego rekordzistę świata, 121 metrów, piąta lokata i nadal liczy się w walce o podium w całym turnieju. No i para polsko-polska. Co to ma być? Kolejny skok na 108,5 metra. Tym razem jego autorem Klemens Murańka. Ile my ich już mamy? 4. A to nie jest skocznia normalna, żeby odległości tak często się powtarzały. Podobnie jak Wiewiór, Maciek Kot też wykonał swoje zadanie. Nawet metrów tyle samo, bo 121. Wyprzedza on w konkursowej klasyfikacji Żyłę o 0,3 punktu. No i ostatni pojedynek. Spektakl, wielkie kino wręcz. Kraft versus Stoch, odwieczni rywale. Kamil stabilnie, 120,5 metra, no ale to za mało, by utrzymać fotel lidera turnieju czterech skoczni. Od teraz Daniel Andre Tande wyprzedza go o 1,7 punktu, czyli tak w przybliżeniu o metr. To wciąż niewielkie różnice, ale i tak pozostał jeszcze Kraft, który skacze jeszcze gorzej. 116 metrów, strata do liderującego w klasyfikacji Norwega to już ponad 16 punktów. A jak już kiedyś mówiłem, Austriak nie jest dobry w ukrywaniu emocji, więc sami widzicie, jak to przyjął. Oto klasyfikacja po pierwszej serii, a zarazem końcowa całego konkursu.
Podsumowując, wiatr, przerwy, przeliczniki, jedna seria. To najważniejsze czynniki świadczące o absurdalności tego konkursu. Może z odległościami nie było tak widowiskowo jak choćby przy anulowaniu z Garmisch 1995, no ale to nie były normalne zawody. Bym zapomniał jeszcze o bardzo złym przygotowaniu ze skoku, co skończyło się niestabilnymi lądowaniami, czy nawet upadkiem u Floriana Altenburgera. Pewnie wielu z was też ten event tak zapamiętało, to jeszcze świeże wspomnienie, 2017 rok nie był tak dawno, prawda? Prawda? A już w ogóle na osobną historię zasługuje ostatni konkurs tego turnieju z Bischofshofen, to już na pewno każdy zna. Jeśli chodzi o skocznię imienia Paula Ausserleitnera, to szykujemy się na ostatni odcinek maratonu, gdzie skupimy się oczywiście na jakimś konkursie z tego obiektu. I nie będzie to rok 2017. Dużo go było ostatnio. Ruszamy w inne rejony. Zgadujcie. Oprócz tego pamiętajcie o subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, o wejściu na naszego Discorda, jeśli też jeszcze tego nie zrobiliście, zostawieniu łapki w górę, szczerego komentarza pod filmem, byle w normach kultury i zachęcam również do sprawdzenia naszych social mediów. Peace!
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.